Hej, witajcie, z tej strony Mister Waleczny. Tak wiem, to jest mój pierwszy filmik na kanale. What? Na kanale, o. I możecie słyszeć, że ja tam gadam byle jak i nie wiem rzeczy, tylko po to, bo jestem dopiero nowy i sprawdzam siebie jako w roli let's playera. Okej. To jest nasza pierwsza seria, którą bym chciała zaczynać. To jest normalny taki pierwszy lepszy świat wziąłem. I będziemy tutaj budować. Będziemy budować hotele i takie różne. I z tego świata zwykłego będzie się tworzyć różne super budowle. Tutaj już będę budował budowle i wtedy będę nagrywał odcinki i będę już pokazywał. Dobra. Włączymy już F5 i chciałbym wam pokazać pierwszą budowlę. O, lećmy do góry. O, tak wygląda początek. No to nie jest początek, ale większość. Tu jest taka kawiarenka, jakby ktoś chciał przyjść i tutaj, o. Tutaj może sobie zamówić, tutaj sobie może usiąść. Jak komuś ktoś chciałby cisza, a tutaj nie. Jakby komuś, nie wiem, coś tam na pewno. Tutaj parasolka, żeby jakby padał deszcz, to na głowę mu nie kapało, tu tak samo. No i z tej strony tak samo, tylko że kolory są na odwrót parasol. Ok. Teraz przejdźmy dalej i zobaczymy. Tu mamy piękny chodnik, który prowadzi do tam statku. A statkiem można wejść tak, tutaj o tędy. Pięknie, ładnie. O. Tak, tutaj można. Tu można się opalać, leżeć i tutaj można poczytać książkę, jak kto woli. Tutaj, o, tak lampka będzie, że poleżeć, żeby nie było ciemno na przykład w nocy. Op, a nie udało się. A tutaj mamy jacuzzi, basen, jak kto co woli. I no i możemy sobie tutaj popływać. No jakoś nie da się, ale na pewno poodpoczywać się da, zrelaksować. Ok. Tu na dole mamy solarium. Czyli jak to się nazywa, to dopalanie, już zapomniałem nawet. O, tutaj możemy wejść i jak ktoś ma bladą cerę, to może się poopalać. Tutaj jak ktoś woli popełnić samobójstwo, może tak, o. I do wody, jak będzie płynąć, ale myślę, że nie znajdzie się wielu takich osób. Ok, tu ładne oświetlenia. No i tak, o. Ładnie zachód idzie. To może się pożegnamy na tle zachodu. Tak, z F5. No i tak, dobra. Do zobaczenia, witajcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Subskrybuj, łapka w górę, mile widziana. Mówię jak zmarły nam JJ Joker, pokój mu, chwała. No to papa, tam jest na dole owca. No, tak żegnam się, o, tak z moją budowlą. Nie jest ona, jeszcze dodam przykład, nie jest ona zbyt wielka, rozbudowana, ale nie zajęła nawet nam gdzieś z parę minut. Normalnie nie, gdzieś 4 godzinki mi zajęła, bo jeszcze przerwa i takie tam. No, dobra, no to cześć.